Hej siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w 14. odcinku naszej przygody z grą UFC 3 i karierą Mariusza Pudzianowskiego, a więc już oficjalnie możemy stwierdzić, że jest to najdłuższa i najlepsza seria z UFC 3 na tym kanale, a więc przed nami to, na co czekaliśmy, czyli pojedynek Mariusza Pudzianowskiego z Danielem Cormierem. Ale oczywiście najpierw musimy zaakceptować tą walkę i zobaczmy, jak na papierze przedstawia się ten pojedynek. Czyli tak, mamy dużo lepszą stójkę, za to Cormier ma lepszy parter, mamy lepszą kondycję i Cormier ma lepszą wytrzymałość. Tak więc dwóch mistrzów zmierzy się o tytuł. Czyli jest tutaj szansa wyrwania mistrza wagi półciężkiej Cormierowi, a on ma szansę wyrwania mi pasa wagi ciężkiej. Akceptujemy tą walkę, no i zobaczmy, co uda się zrobić przed nią. Mariusz Pudzianowski dostanie szansę zdobycia tytułu, a jego przeciwnikiem będzie Daniel Cormier. Uznany pretendent Mariusz Pudzianowski nie mógł sobie wymarzyć lepszego momentu. Passa zwycięstw zawodnika została nagrodzona walką o tytuł. Gospodarzem będzie New York USA, a przeciwnikiem człowiek, którego gonił od lat, Daniel Cormier. Zdobycie mistrzostwa to oczywiście cel nadrzędny, ale odebranie pasa zagorzałemu rywalowi na pewno stanowiłoby wisienkę na torcie. I znów jesteśmy w trakcie nagrywania reklamy przed walką. I znów jedyne, czego mi brakuje, to muzyki, ale tak, ja wyłączyłem tutaj muzykę ze względu na prawa autorskie. Tak więc mógłbym śpiewać, ale <laughs> raczej byście tego nie chcieli. No i dobra, już jesteśmy po obozie. Zostałem w tym najlepszym kickbokserskim. No i tak, znowu troszeczkę ruchów oraz atutów na naszym koncie, czyli tak, tutaj będzie troszkę ciosów, znaczy chyba jeden. Tak, czyli tutaj mamy łokieć Supermana, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O kurde, całkiem spoko. Czyli poziom drugi. I to mamy R2 plus L1. Tak i tu, dobra, już kumam kopnięcia. Tutaj mamy L1, R1 plus X i to będzie kopnięcie boczne z obrotu przednią nogą. Na poziomie piątym. Dobra, czyli jeszcze raz L1, R1 plus X, spoko. Ale to jeszcze nie koniec, jeszcze jest tutaj jedno kopnięcie. L2, L1 plus X, kopnięcie przednią nogą w tułów ze zmianą wykrocznej. To też na poziomie piątym, a więc też całkiem ciekawe kopnięcie. Kopnięcie okrężne na poziomie piątym. No i to wszystko, a więc wzmocniliśmy jeszcze bardziej Mariusza. <clears throat> No i są też nowe atuty.
Więc już zobaczmy, co tam ciekawego, czyli ewentualnie to mógłbym wymienić. I mamy zwiększa szansę na oszołomienie przeciwnika podstawowymi kopnięciami w tułów. Obrażenia bloków kopnięć. O 3. Dobra, wymienimy sobie rzeźnika na El Guapo. I tak <clears throat> powalczymy. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale jak słyszycie, <clears throat> dalej pozostawia jeszcze wiele do życzenia, a trzeba wam nagrać odcinki. Tak więc, dobra, jeszcze sprawdźmy sobie info o walce. No i tak, wzmocniłem jeszcze bardziej stójkę 98, grappling został na 91, kondycja 97 i wytrzymałość, zobaczcie jak wzrosła na poziom 94. No to już nie ma na co czekać. Najwyższy czas przejść do tej walki. A więc też po raz pierwszy mamy tutaj bardzo wysoki szum medialny, za co jeszcze dostałem trofeum. No i co? Czerwone spodenki i jazda.
Some paths must eventually cross. And as two of the greatest fighters in the UFC kept dominating their opposition, it was inevitable that this moment would come. When the octagon door closes for tonight's super fight, the talk will be over, and the entire sports world will come to a halt. This is no ordinary fight. It's a battle between two champions, willing to put their own divisional crowns on the line to prove themselves worthy to be on top. And when the dust settles, there can only be one winner, a king with two crowns.
Super walka. Mistrz kontra mistrz.
All right, coming up next, a matchup for the UFC Heavyweight Division title.
Super walka. Dwóch mistrzów spotyka się w jednej klatce.
Our tale of the tape for this, our main event of the evening.
Pudzianowski oraz Cormier. Waga ciężka kontra półciężka, ale obu zawodników ma po 120 kg wagi, 180 cm wzrostu Cormiera i 183 w zasięgu ramion.
Well, how about the age discrepancy here? More than 15 years apart, with big differences in height and reach. All right, now with the official introductions here,
Tak więc Mariusz jest dużo wyższy, dużo dłuższe ma ręce, a więc to powinno mu pomóc w tej walce, ale czy pomoże?
scheduled for 5 rounds if need be. All right, let's see if he can get off to a good start here tonight as he tries to become a...
Zaraz się przekonamy.
Whoa!
Pięknie, już zamroczony Cormier.
Oh, look at this. Who saw that coming?
No i właśnie.
Nice takedown.
Tak to może wyglądać dzisiaj, bo Cormier jest dobry, jeśli chodzi o parter, ale my też jesteśmy bardzo sprytni.
And he gets reversed. Went for the head kick.
Dobrze.
Oh, spinning back fist. He didn't telegraph that one at all.
Nice inside leg kick.
Another takedown attempt here.
No i po raz kolejny Cormier zalicza obalenie.
Nice single to that.
Timely defense there. Huge block for him.
Good combination so far from both men.
Dobrze. Cholera, ale też zebraliśmy.
Oh, Superman punch.
These guys are going at it here right away, trading blows.
I kolejne obalenie Cormiera.
God, look at that takedown, man.
Dobra, jeszcze mamy dużo kondycji, tak więc możemy te wszystkie jego ataki, znaczy zaraz wstawać po wylądowaniu na
Huge kick misses.
Lands the punch.
deskach.
Oh!
Wow! Ho, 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 Mariusz! Tak jest, po raz drugi znokautowaliśmy przeciwnika jednym ciosem i to tym samym ciosem,
Landed a huge kick for the knockout.
Yeah, Joe, that one is going to be hard to top when it comes to handing out performance bonuses late in the night.
kopem z półobrotu prosto na szczękę.
A huge kick for the knockout victory, and he couldn't have caught it much more flush.
A więc nic nie miał do powiedzenia Cormier, nie trzymał bloku.
Full force, full extension, and you knew if he connected with that weapon.
Za nisko te ręce i między nie stopa Mariusza Pudzianowskiego.
The first buffer has the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Mario Yamasaki has called a stop to this contest at 1 minute, 58 seconds of the very first round. Declaring the winner by knockout and still the undisputed UFC Heavyweight Champion of the world.
Okej, więc tutaj nic się nie zmieniło. No i spoko, nie skończyliśmy pierwszej rundy, tak więc minuta 48, nie, 58 sekund, tyle trwała ta walka. No i Mariusz Pudzianowski po raz kolejny górą. Czyli to już 24 walka, seria wygranych o wykupienia per pay view oczywiście. Jak ja to lubię mówić. Bardzo wysoki szum medialny, 50 tysięcy fanów, 3 bańki zarobione za tą walkę. Cormier pada na deski po pięknym nokaucie. Pudzianowski wygrywa pasjonującą rywalizację. Mariusz Pudzianowski czekał na tę chwilę od dawna, ale wreszcie przyszedł czas na słodkie zwycięstwo. Na zorganizowanej przez New York USA gali zakończył tę długotrwałą rywalizację. Cormier został znokautowany. Pudzianowski wykorzystał dany obóz przygotowawczy i zbudowane przed walką napięcie. Wyszedł do oktagonu skupiony i w końcu zadał decydujący cios. No te wszystkie wzmianki w gazetach są bardzo podobne za każdym razem. No ależ, kurde, róbcie tutaj szoty, bo naprawdę elegancki knockout. No i co teraz? Zdobyto nowy kontrakt. A więc legenda, moi drodzy. Dożywotni kontrakt na walkę. I tutaj mamy zadanie zostać najlepszym zawodnikiem wszechczasów. A więc 500 tysięcy za udział, 500 tysięcy za wygraną. No nie mam innej opcji. Zaakceptuję ten kontrakt. Kolejne jeszcze trofeum w tym odcinku. Czyli to będzie oczywiście za podpisanie kontraktu legendy w trybie kariery.
Okej, czyli jest jeszcze miejsce tutaj na jeden lepszy kontrakt, a więc pobij 6 rekordów występu, pobij 2 rekordy promocji. Okej. No i co? Czyli teraz na tym kontrakcie legendy już będziemy bić się do końca naszych dni jako fightera w UFC. Tak więc zobaczmy, kto będzie naszym drugim przeciwnikiem w dzisiejszym odcinku. A więc będzie to tylko jeden zawodnik, Tai Tuivasa. 27 zwycięstw, 6 porażek. No i zobaczmy, w stójce no słabszy, czyli dużo lepszy w stójce jest niż w parterze. W parterze słaby, 84. Kondycja duża przewaga u nas, tak samo w wytrzymałości. Akceptujemy tę walkę. I już jesteśmy po obozie i mogę Wam stwierdzić, że po raz ostatni byliśmy w obecnym obozie, czyli tym najlepszym kickbokserskim, ponieważ stójkę już mamy na maksa 99, grappling 92, tak więc tutaj jeszcze będziemy szukali wzmocnień przed następnymi walkami. Kondycja spoko, wytrzymałość spoko, a więc no, na papierze nie powinno być problemów. Mamy nowy atut. Tym nowym atutem będzie stalowe bloki poziom 5. Czyli mamy zwiększa obrażenia bloków kopnięć o plus 5. I jeszcze tutaj podczas kontuzji twoje ciosy zadają większe obrażenia, tak więc to może spadać. Czyli to były atuty. Teraz jeszcze kilka nowych ruchów. Tak więc jedyne, po co bym wrócił do tego obozu, to właśnie po jakieś nowe jeszcze ruchy, po naukę. Czyli tak, będą ciosy nowe. Mamy tutaj sierpowy w tułów przednią ręką już na poziomie 5. Ale to nie koniec. Cios z góry na poziomie trzecim. I to wszystko. Przejdźmy do kopnięć. Czyli tak, kopnięcie frontalne przednią nogą i tutaj będzie poziom 5, moi drodzy. To jeszcze nie koniec, jeszcze kilka kopnięć. Kopnięcie boczne, czyli tutaj mamy kopnięcie pytajnikowe. Ok, kopnięcie okrężne z uchyleniem. To w sumie to i kopnięcie boczne. Dobra, może być to pytajnikowe na poziomie czwartym. Tutaj L2, R1 plus kółko, kopnięcie boczne w tułów. Dobra, jeszcze jest tutaj nowe kopnięcie boczne z obrotu przednią nogą. Możemy wymienić na kopnięcie zahaczające z obrotu przednią nogą. Na poziomie piątym. Dobra, biorę to zahaczające. Czyli tak, R1 plus kółko plus trójkąt. I to mamy kopnięcie z wyskoku ze zmianą wykrocznej. Na poziomie czwartym.
Dobra, tutaj L1, R1 i kółko i ten, kopnięcie żurawia w tułów. I to wszystko. I jeszcze tutaj mamy kombinację w kickboxingu, poziom drugi. A więc spoko. No to to byłyby już wszystkie nowe ruchy i atuty. No to przechodzimy do walki. Zobaczmy może jeszcze, jak wygląda ranking w tym momencie. Czyli waga ciężka, waga półciężka. No tak, wiadomo, że to Mariusz jest lepszy. Czyli jeszcze w ciężkiej Miocic na miejscu pierwszym, Blaydes drugi, Ngannou trzeci, Werdum, Overeem, Lewis, Tuivasa, Polzin, Mark Hunt oraz to Duffy. Tak wygląda pierwsza dziesiątka. No my cały czas się bijemy gdzieś tutaj siódme, ósme miejsce. Mam nadzieję, że teraz jak już jesteśmy legendą, będą nam dawać coraz lepszych zawodników. Wysoki szum medialny, 103% formy, a więc jest dobrze. No to zacznijmy tą walkę.
All right, coming up next, a matchup for the UFC Heavyweight Division title.
No to dawać mi tego Tuivasę, on taki zlany tłuszczem.
Our tale of the tape for this, our main event of the evening.
Tak więc trzeba będzie mu pokazać, kto będzie lepszy.
So a more than 5-year gap between these two fighters when it comes to the age, some differences in height.
Mały zasięg ramion Tuivasy, 188 cm wzrostu, 33 lata. Tak więc też mamy tutaj przewagę. No i jesteśmy lepszym fighterem od Tuivasy, tak więc zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
All right, here we go. UFC heavyweight title is on the line. Let's see which man exits.
No i proszę bardzo. Już Mariusz oszołomiony.
Oh.
Oh!
Co ty gadasz?
Vicious shot to the body.
Big body shot.
Dobra, mamy tutaj obalenie za dwie nogi.
He's got him hurt here.
Ale od razu z tego wstaje Tuivasa, chociaż nie udało mu się.
And busy as he looks to position here.
Dobra, ja tutaj przejdę sobie do dosiadu. Chociaż z tego też można się tutaj ładnie wyprostować.
Hip escape. And he's out of the full mount. Nicely done. Oh, beautiful, beautiful right hand by the champion. Now he's back into full guard.
Dobra, wstajemy z parteru.
Both fighters get up now.
No Tuivasa nawet ładnie powalczył.
He feints with the kick.
Dobra, ładny kopniak.
So his opponent lands that kick to the body, Joe, and he has shown an increased susceptibility to that strike here tonight.
A ja mam nowe, ulubione kopnięcie.
Well, he just hasn't been efficient with his strikes here tonight. There's another swing and a miss, and at this point, if he can't preserve some stamina moving forward, this is going to end up being an awfully long night.
Tak jest. Dobrze, teraz kilka ciosów na jego głowie, no i...
Kick and he's down. Beautiful body shot there, too.
Big body shot.
Dobrze.
Vicious, vicious punch combinations here.
Okej. Trochę ciosów teraz padło na tułów Tuivasy.
Back to his feet again. Amazing.
Po raz kolejny.
Oh, another one.
He's got hurt here.
The champ is in big trouble.
Cholera.
He's in deep danger right now. Who saw this coming? Oh, beautiful kick there.
Ma uszkodzony tułów, zdecydowanie.
Body kick, look at that.
Hard straight punch.
Ależ pięknie, wszystko tutaj wchodzi.
Starting to do some really significant damage to the body here. Another strike lands there. Tai Tuivasa gets tagged by that kick. That can't feel real good, Joe.
Dobra, uwaga na kondycję, ale Tuivasa też ma, widzę, problemy.
Nice jab.
Cały czas atakujemy mu ten tułów.
Back and forth we go here.
Aj, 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 aj.
Slips the shot. How about that shin? Wow!
Dobra, czy to będzie koniec tej walki?
That is
Chyba tak.
That's going to do it.
Tak jest, moi drodzy, nie było problemów, ale ile? 3 minuty 40 sekund, czyli dłużej
huge punch for the victory.
Yeah, Joe, I'm not sure if that's the way he drew it up, but a huge result for him here tonight as he gets the win by way of knockout.
niż z mistrzem wagi półciężkiej. A więc kolejna walka wygrana przez nokaut.
And that Bruce Buffer has the official.
25. Walka 20 wygrana. No i coraz bliżej. Coraz bliżej jesteśmy tego najlepszego zawodnika wszechczasów. Dwie kolejne bańki na naszym koncie. Kurde. Chociaż żeby z tego, nie wiem, 1% dało się wyciągnąć, nie? Hashtag bez zmian. Mariusz Pudzianowski, mistrzostwo, waga ciężka. Pas nie zmienił właściciela. No to jeszcze mamy tutaj boomerang. No i w tym momencie też zakończymy odcinek, ale myślę, że jeszcze będzie można zobaczyć, kto będzie naszym następnym przeciwnikiem w kolejnym odcinku. No to zobaczmy. Tutaj też pewnie będzie tylko jeden fighter do wyboru, a może mnie ta gra zaskoczy i da mi kilku. Zobaczmy, nie, tylko jeden i to będzie Mark Hunt, czyli cały czas gdzieś tam w okolicy tego miejsca ósmego przyznają nam przeciwników. Mark Hunt 22 zwycięstwa, 27 porażek, a u nas 23 już zwycięstwa i 5 porażek tylko. Tak więc już w tym momencie jesteśmy lepsi od Hunta, jeszcze popracujemy nad wytrzymałością, ale to w następnym odcinku. Za ten bardzo serdecznie dziękuję. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Siemano!